Powiedz, Kuba, powiedziałeś o strefie komfortu psychomotorycznego.
Tak.
Jak znaleźć tę strefę, jak określić i, i jak, skąd wiedzieć, że faktycznie zawodnicy w niej się znaleźli po fazie rozgrzewki?
Po pierwsze, no, no powiedziałem teraz w tym teście, e, zwykłym teście, który ma wyznaczyć V O dwa max, progi i tak dalej, do tego dołączamy określone bodźce, na które ma zareagować dany zawodnik.
Mhm.
Czyli trzy minuty trwa, trzy minuty trwa określona prędkość. Zawsze w ostatnich dwóch minutach te bodźce albo wizualne, albo akustyczne są, e, czyli te wzorujące to, co się dzieje na meczu, są wdrażane. Zawodnik ma za zadanie zareagować na nie. Od razu do tego jakościowo staramy się, e, znaczy, bo to są, to są, to są w formie laboratoryjnej testy, teraz mówię. No i od razu jest pokazane, jak, jak szybko i jak jakościowo dobra była ta, ta reakcja. Znaczy jak szybko wykonana reakcja i jak jakościowo była wykonana, czyli ilość dobrych do ilości złych reakcji i dzięki temu na sam koniec jesteśmy w stanie, korelując to, wyznaczyć w momencie, gdzie było pierwsze załamanie jakości wykonane, wykonanych reakcji i druga, tak? Bo zawsze jest załamanie pierwsze, powrót, jest chwila, czyli tam jest ta dolna strefa, staramy się, wracamy do tej granicy przeważnie i, i, i jest górna granica.
Czyli fizjologia, badacie najpierw to, a potem?
Tak, przede wszystkim fizjologia jest numer jeden, czyli to jest ta pierwsza płaszczyzna i to jest tak jak powiedziałem, korelaty są raz, że fizjologiczne, a dwa, jakość, szybkość reakcji w kontekście tych właściwości uwagi, które sobie wymieniliśmy wcześniej.
Mhm.
Następnie druga rzecz, drugi obszar to są profile osobowościowe. Skorelowane, czyli masz osobowość, która ma osiemnaście kompetencji, skorelowane są z profilem temperamentalnym. Nie jesteśmy w stanie oczywiście tego temperamentu jeszcze na tyle zwalidować, żeby go zrobić mocno zwalidowany w, w formie boiskowej, więc te siedem cech temperamentu staramy się subiektywnie ocenić w warunkach meczowych i treningowych. I pod tym kątem, jak zawodnik, wiemy, jak zawodnik reaguje w warunkach stresowych bądź niestresowych, jeżeli dajemy, między innymi po to też jest to, co powiedziałem wcześniej, narzędzie, e, czyli e, trening prognozowany, czyli żeby stworzyć warunki lęku sytuacyjnego, e, to jesteśmy, wiemy, jak zawodnik reaguje i w czasie treningu też wiemy, czy taka reakcja nastąpi. Natomiast jest to subiektywne, subiektywne odczucie z naszej strony.